Ukochana duszo, dziś anioły przynoszą ci potężną wiadomość. Osoba, o której myślisz, może być emocjonalnie niedostępna i mieć trudności z wyrażaniem swoich uczuć. Jednak wiedz, że jest tobą zafascynowana. Ciągle o tobie myśli, skupiając na tobie całą swoją uwagę. Naprawdę zaprzątasz jej myśli. Jest coś, czego nie mówi, prawdopodobnie jakaś niewypowiedziana wiadomość. Może nawet ma napisany tekst lub szkic tego, co chciałaby ci powiedzieć, ale pozostawiła go niedokończonym. Ta osoba nigdy wcześniej nie spotkała nikogo takiego jak ty. Naprawdę cię podziwia i potrafi wyobrazić sobie z tobą poważny, trwały związek. Nawet potrafi sobie wyobrazić małżeństwo z tobą. Ta osoba miała w przeszłości negatywne doświadczenia, które wpłynęły na jej postrzeganie związków i ludzi w ogóle. Ktoś konkretny kompletnie zmienił jej punkt widzenia, niemal traumatyzując ją. Uważała kiedyś, że wszyscy są tacy sami jak jej były partner, ale ty to zmieniłeś. Pokazałeś jej, że nie wszyscy są tacy sami, że jesteś kimś uczciwym i autentycznym, innym niż wszyscy. Masz w sobie energię, która przyciąga ludzi. Jesteś jakby centrum uwagi, niezależnie od tego, gdzie się znajdujesz. Wielu ludzi jest przyciąganych do ciebie, nie tylko ta osoba. Niezależnie od tego, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą, masz w sobie magnetyzm, który przyciąga ludzi. Nie chodzi tylko o twój wygląd zewnętrzny, ale przede wszystkim o twoją otwartą, autentyczną energię i duszę. Zauważyłeś to już wcześniej. Możesz też otrzymywać wiele prezentów i szczególnej uwagi, ponieważ wydajesz się mieć wokół siebie coś wyjątkowego. Jesteś nie tylko fizycznie atrakcyjny, ale też dbasz o siebie od środka i na zewnątrz. Masz w sobie energię, która urzeka innych. Wokół ciebie zawsze kręci się wielu ludzi. Jesteś kimś namiętnym, pełnym siły życiowej, co przyciąga innych. Twoja energia oświetla i przekształca ludzi wokół ciebie. Twoja obecność jest dla tych, którzy są gotowi na zmianę w życiu. Spotykasz ludzi, którzy są gotowi się rozwijać. Inspirujesz ich do zmiany życia na lepsze.
Nie jesteś kimś, kto wchodzi w czyjeś życie i wszystko pozostaje bez zmian. Głęboko wpływasz na ludzi, inspirując ich do bycia lepszymi i łączenia się ze swoją duchowością, intuicją i duchową stroną. Twoja transformująca energia nie jest zwyczajna. Ludzie, którzy krzyżują twoją drogę, już nigdy nie są tacy sami. Naprawdę na nich wpływasz i jesteś dowodem na to, że są na świecie dobrzy ludzie. Nie jesteś doskonały, ale twoja autentyczność, energia i pasja inspirują innych. Nie chodzi o to, że chcą być tobą, ale o to, że jesteś kimś, kto pracuje nad swoją mentalnością, kimś duchowo oświeconym. Masz ducha dziecka, patrzysz na życie w sposób zabawowy i pełen radości. Twoja energia jest wibrująca, a ludzie są nią zafascynowani. Inspirujesz ich do łączenia się ze swoją kreatywnością. W twoim towarzystwie czują się kreatywni i pełni pasji. Możesz nawet naenergetyzować ludzi wokół siebie. Sposób, w jaki postrzegasz życie, jak je prowadzisz, i twoja pasja są tak urzekające, że przyciągają innych. Twoja obecność zmienia ludzi, nie tylko w związkach miłosnych czy przyjaźniach, ale także w rodzinie. Sposób, w jaki kochasz, inspiruje innych. Dlatego ludzie mają trudności z odejściem od ciebie. Możesz mieć obsesyjnych byłych partnerów lub ludzi, którzy po prostu nie potrafią iść dalej. Mogą próbowali wrócić do twojego życia. Jest konkretna osoba, która czuje, że musi tłumić swoje uczucia, nie potrafi się do ciebie zbliżyć ani powiedzieć, co czuje. Największą przeszkodą jest wstyd. Czuje się zawstydzona, bo uważa, że nie ma ci nic do zaoferowania. Lęk przed odrzuceniem jest tak wielki, że nawet nie próbuje. Ponadto martwi się, co pomyślą inni o waszej relacji. Nierozmawianie z tobą jest dla niej, jakby nie mogła się od ciebie oderwać, ale nie potrafi się wyrazić. Lęk przed odrzuceniem ją paraliżuje. Ta osoba uważa, że mógłbyś mieć każdego, kogo zechcesz. Myśli, że jesteś kimś pewnym siebie, kto dąży do tego, czego pragnie. Dlatego czuje, że gdybyś naprawdę chciał z nią być, już byś podjął jakieś kroki. Podstawowo uważa, że możesz mieć wszystko, czego zapragniesz. Obserwuje cię z daleka, nie oczekując niczego w zamian, ale z chęcią ochrony ciebie. Jej miłość do ciebie jest inna, to miłość bezwarunkowa, w której po prostu chce, żebyś był szczęśliwy.
Martwi się, że mogłaby przynieść problemy do twojego życia, dlatego trzyma się z daleka, ale obserwuje cię. Nie wie, czy zdajesz sobie z tego sprawę, ale postawiła cię w centrum swojego życia, umieściła na piedestale. Martwi się o ciebie bardziej niż o siebie. Jest naprawdę zaniepokojona o ciebie. Ta osoba czuje, że mogłaby cię spowolnić i chce dla ciebie tego, co najlepsze, nawet jeśli uważa, że sama nie jest dla ciebie wystarczająco dobra. Naprawdę nie sądzi, że ma ci coś do zaoferowania lub że jesteś nią zainteresowany. Jednak ma coś do powiedzenia, co odkłada od dawna. Jest wiadomość, którą odeślesz od niej, w której wyrazi swoje uczucia. To coś, co chciała powiedzieć od dawna, ale ciągle odkłada. Wydaje się, że to nastąpi, gdy będzie pod wpływem alkoholu lub czegoś innego, może nawet spontanicznie w środku nocy. To ryzykowne, jakby to był ryzykowny tekst lub bezpośrednia wiadomość. I nie wie, jak zareagujesz. Nie ma też wielkich nadziei, że zechcesz z nią być, ponieważ postrzega siebie jako kogoś, kto nie ma ci nic do zaoferowania, podczas gdy ciebie widzi jako kogoś, kto ma wszystko. W sensie duchowym naprawdę masz wszystko. Jesteś kimś bardzo uzdrowionym, spokojną i przyciągającą energią. Masz wiele możliwości wokół siebie, ale szukasz kogoś, kto doceni twoją czystą energię. Ta osoba spróbuje coś zaoferować, ale bez wielkiego entuzjazmu, ponieważ nie wierzy, że to coś da. Otacza ją też wiele toksycznej energii, ma toksycznych przyjaciół i zmaga się z negatywnymi ludźmi. Wasze energie teraz nie współgrają. Może minęło trochę czasu, odkąd od niej słyszałeś, ale obserwuje cię przez media społecznościowe. Nie jest teraz na tej samej wibracji co ty, więc nawet gdyby próbowała teraz z tobą rozmawiać, wydaje się, że wiadomość nie dotrze, nie zostanie odebrana tak, jak powinna, ponieważ jesteście na różnych wibracjach, nie jesteście teraz zgrani. Ale to, co się dzieje, to fakt, że naprawdę inspirujesz tę osobę do podniesienia swojej wibracji. Głównym powodem, dla którego wszedłeś w jej życie, było pomóc jej się uzdrowić i w pewien sposób ci się to udało. Teraz nie kategoryzuje już ludzi w ten sam sposób. Nie uważa, że wszyscy są tacy sami. Dałeś jej nadzieję, pokazałeś, że ludzie tacy jak ty naprawdę istnieją.
Ale musi podnieść swoją wibrację. Musi teraz popracować nad sobą. Nie czuje się wystarczająco dobra dla ciebie. Otaczają ją niskowibracyjne energie i ludzie, którzy ją trzymają, utrzymują w uwięzieniu. Ta osoba musi się uzdrowić i popracować nad swoją samooceną. Może przeszła przez trudne doświadczenie lub zmaga się ze stratą bliskiej osoby. Coś sprawiło, że zdała sobie sprawę, jak krótkie jest życie i że nie chce być sama. Czuje, że powinna być z tobą. Jednak wokół niej jest grupa ludzi, przyjaciele lub może rodzina, którzy trzymają ją w uwięzieniu i którzy osądziliby waszą relację. Ta grupa ludzi jest dosłownie przeciw waszemu związkowi, co sprawia, że ona jest nieszczęśliwa i uwięziona. Jest tobą zafascynowana i chce z tobą rozmawiać, ale czuje, że nie może. Spotkasz tę osobę ponownie, ale teraz nie ma między wami komunikacji. Mimo to obserwuje wszystko, co robisz, aby upewnić się, że jesteś bezpieczny nie w sposób dziwny, jak stalker, ale tak, że sprawdza twoje profile w mediach społecznościowych, aby upewnić się, że wszystko u ciebie dobrze. Nie może przestać cię obserwować, może nawet używa fałszywego profilu. Jest coś, co chciała ci powiedzieć i wreszcie się na to zdaje. Zaraz wyrazi wobec ciebie swoje prawdziwe uczucia. W rzeczywistości może wysłać ci wiadomość szybciej, niż myślisz. Jakby już coś napisała i milczała przez długi czas, ale teraz złamie to milczenie. Próbuje zwrócić twoją uwagę na małe sposoby, na przykład lajkując twoje posty w mediach społecznościowych. Próbuje przyciągnąć twoją uwagę, ale jeszcze nie rozmawia z tobą bezpośrednio. Zaraz złamie milczenie, skontaktuje się i będzie szczera. Ta osoba wyśle ci szczere słowa. Jeśli ta wiadomość do ciebie trafiła, napisz w komentarzach, nadaję tej wiadomości moc. A dla ciebie, który dotarłeś aż tutaj, niech anioły otoczą twoje serce światłem i pokojem, dając ci odwagę do stawienia czoła lękom i otwarcia się na miłość, którą wszechświat dla ciebie przygotował. Niech będziesz błogosławiony, a jasnością, wewnętrzną siłą i pewnością, że zasługujesz na całą miłość i szczęście, jakie życie może ci zaoferować. Niech boskie błogosławieństwa oświetlają twoją drogę, prowadząc każdy krok ku spełnieniu i pełni. Amen.